Druty Neko, które ktoś na stronie nazwał bumerangami i chyba tak już zostanie, bo kształt rzeczywiście przypomina nieco bumerang, to druty, które powinny być zbawieniem dla osób, które lubią robić skarpetki i lubią robić rękawiczki, ale nie przepadają ani za pięcioma drutami, ani za techniką Magic Loop. Dlaczego? Ponieważ dzięki tym drutom problemy, jakie mamy zazwyczaj właśnie przy pięciu drutach, bo wypadają, uciekają, czy przy Magic Loopie, bo trzeba pamiętać o pętelkach, albo żyłka jest stanowczo za długa lub stanowczo za krótka, tutaj znikają. Opowiem, dlaczego są takie specjalne. Powiem, co mi się w nich bardzo podoba, a co podoba mi się nieco mniej, bo niestety nie są drutami bez wad. I pokażę, jak nabrać oczka i zacząć robótkę. Później będzie już prosto. Zaczniemy od tego, z czego Neko jest zrobione, jaką mamy rozmiarówkę i czego możemy się spodziewać, jeżeli chodzi o długość tych drutów. Wyjęłam tutaj tylko kilka przykładów. Rozmiarówka jest dosyć duża, od takiej standardowej, czyli dwójek, do dosyć dużych, czyli chyba dwunastki są największe. Wybór jest spory, ale wybieramy nie tylko spośród rozmiarów, wybieramy także spośród wielkości. Neko w tej standardowej, czyli mniejszej rozmiarówce proponuje nam dwie możliwości. I już pokazuję, czym się różnią. Zresztą to widać. Mniejsza wersja, większa wersja, czyli krótsze druty i nieco dłuższe druty. Przy tych mniejszych rozmiarach zawsze jest wybór. Krótsze, przeznaczone specjalnie do skarpetek i rękawiczek, albo czegoś, co jest rzeczywiście wąskie, czyli na przykład rękawków w dziecięcych sweterkach. Natomiast dłuższe pozwolą nam na zrobienie również skarpetek, również rękawiczek, również rękawów w dziecięcym sweterku, ale też rzeczy, które są nieco większe, więc powinno nam się udać bez żadnego problemu zrobić na nich czapkę, również w wersji dla dorosłych, oraz niezbyt obszerny komin. I tu pojawia się pierwszy mały minus tych drutów, że jeżeli chcemy robić coś, co ma już taki większy obwód, to one nam się nie sprawdzą. Ale prawda jest taka, że wtedy bez problemu sprawdzi nam się zwykły drut z żyłką, czyli nie ma problemu, po prostu zmieniamy narzędzie dziergania. Różnica, jeżeli chodzi o ich długość, jest mniej więcej taka, że to będzie obwód. Pamiętajcie, że oczka mogą być ściśnięte.
który zrobimy na mniejszej wersji, a to będzie obwód, który zrobimy na wersji nieco większej. Czyli jak widzicie, to nie jest tak, że one się różnią od siebie bardzo długością w tym rozmiarze, ale otworzę następne. Im druty są grubsze, tym są minimalnie dłuższe. Więc jeżeli dziergamy z bardzo grubej włóczki, co jednocześnie powoduje, że tego obwodu możemy mieć troszkę więcej, bo włóczka jest grubsza, to druty stają się troszkę dłuższe. Już nie będę wyjmowała z opakowania, ale to jest wersja, która jest, jak widać, jeszcze troszeczkę większa. Trójki, ósemki. Te duże, a raczej długie druty nazywane są wersją X L. Tutaj akurat one nie są oznaczone, ale tu są. Czyli grube, długie i każdy z cienkich, który jest dłuższy, ma wersję opisaną jako X L. Pozytywne cechy tych drutów. Przede wszystkim to, że dostajemy narzędzie, dzięki któremu uda nam się rzeczywiście bez problemu dziergać takie rzeczy jak skarpetki, takie rzeczy jak rękawiczki, czy te nieszczęsne wąziutkie rękawy w dziecięcych sweterkach. Minusem jest to, że druty są plastikowe. I tutaj nie ma co ukrywać, że gdyby były metalowe, byłyby idealne, ale nie są. Są plastikowe, jednak plastik, który jest użyty do ich wykonania, na szczęście jest plastikiem, który jest dość śliski i oczka przesuwają się na nim bezproblemowo. Sprawdzałam na bawełnie, sprawdzałam na wełnach, sprawdzałam nawet na mieszankach z jedwabiem. Da się pracować. Są to druty, które są znacznie bardziej z poślizgiem niż na przykład bambusy lub druty drewniane. Trzeba oczywiście przy plastiku uważać na to, żeby druty się nie złamały. Niestety kolejny minus tego, że są one plastikowe, ale ten plastik ma też swój gigantyczny plus. Plus jest taki, że te druty są niewiarygodnie lekkie i w dodatku do swojej konstrukcji powodują, że dzierga się na nich naprawdę bardzo przyjemnie te drobne rzeczy, czyli na przykład małe skarpetki. Plusem jest ich kształt, ale akurat o zaletach tego, dlaczego ten kształt jest taki fajny, to będę opowiadała już, kiedy będę dziergać, pokazując właśnie te zalety.
Minusem tych drutów może być jeszcze to, że zdarza się, że plastik jest gdzieniegdzie nierówny. Tak jak na przykład tu. Na szczęście jest to bardzo twardy plastik i jeżeli występuje jakakolwiek nierówność, to przejechanie zwykłym pilniczkiem do paznokci niweluje ją w stu procentach. W mojej parze, a raczej trójce drutów, było takie miejsce na jednym z drutów i nie ma po nim tak naprawdę śladu. Co jest pozytywne? Pozytywne jest to, że to są druty, które są produkowane w Europie, a konkretnie w Niemczech. Pozytywne jest to, że to są druty, które posiadają patent, czyli dziergamy rzeczywiście na czymś, co jest stworzone na europejskim rynku i dostosowane do naszych potrzeb. A jednocześnie firma dba rzeczywiście o jakość tego i wszelkie mankamenty, jakie się pojawiają, są naprawdę sporadyczne. Co nie znaczy, że nie należy o nich mówić, jeżeli już się po- pojawiają. Pokazywanie drutów nie w akcji nie ma zbyt wielkiego sensu, więc zamiast opowiadać pokazując puste druty, będę dalej opowiadała, pokazując, jak nabrać oczka i jak pracować z drutami Neko. Dostajemy w komplecie trzy druty, z czego dwa będą naszymi drutami, na których będą oczka, natomiast trzeci drut będzie zawsze drutem roboczym. I to troszkę przypomina kwestię pięciu drutów, tam są cztery, na których są oczka, piątym dziergamy. Tutaj zmniejszamy to dokładnie o połowę. Nabieranie oczek. Nabieramy oczka albo na zwykły, najzwyklejszy drut, czyli wcale nie na druty Neko, a dopiero w pierwszym okrążeniu przekładamy sobie na te druty, albo możemy nabrać spokojnie oczka na te druty, jeżeli nie mamy ich szczególnie zbyt dużo. Ja nie będę nabierała zbyt wielu oczek ze względu na to, że chcę Wam pokazać robienie w okrążeniach, tak żebyście rzeczywiście widziały, co się dzieje. Poza tym, kiedy będę miała mało oczek, to gdybym dziergała na pięciu drutach, to prawdopodobieństwo tego, że druty wyjadą mi z robótki i oddalą się w niebyt, jest dosyć duże. Natomiast tutaj zobaczycie, że nawet przy niewielkiej liczbie oczek robótka nie ma prawa zjechać z drutów. Powiedzmy, że to jest tyle oczek, ile chcę nabrać, czyli mam ich dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście. Podzielę sobie po raptem osiem oczek na drucie. I teraz, gdybym chciała odłożyć robótkę, to trzeba pamiętać o jednej rzeczy. Zawsze, kiedy chcemy ją odłożyć, to dobrze jest przesunąć robótkę w to miejsce. Dlaczego? Bo nie ma mowy, żeby robótka zakręcona wzdłuż tego rogu w jakikolwiek sposób zjechała nam z drutów. To jest najlepsze zabezpieczenie, jakie może być. Ale zaczynamy dziergać.
Najpierw przełożę pierwsze osiem oczek. Zobaczcie, że robię tak, jakbym robiła w rzędach. Odwinę sobie tylko włóczkę. I zaczynamy dziergać. Od razu powiem, że w pierwszej chwili jest troszkę ciężko zapanować nad końcówkami drutów. To znaczy nie bardzo wiadomo, jak je złapać. Czy tak, czy tak, ale one po kilku okrążeniach zaczynają się układać tak naprawdę same. Nie ma większego problemu z pracą z nimi. Mamy dwa, cztery, sześć, siedem, osiem i to jest tyle, ile ma być na jednym drucie. I teraz uwaga, zobaczcie, co robię. Od razu przesuwam na zakręt. Po co? Żeby nie pilnować uciekających oczek. Kształt tego drutu, czyli właśnie to, że drut, którego akurat nie wykorzystuję, robótka na nim może być na zakręcie, to jest to, co powoduje, że nie ma ona prawa spaść z naszych drutów. Mam teoretycznie, i znowu, gdybym chciała odłożyć robótkę na dłużej, to drugi drut dokładnie to samo, żeby nic nie uciekało. Ale ja nie chcę jej odkładać, chcę dziergać dalej, czyli potrzebny mi trzeci roboczy drut. I od tej pory będę już pracowała zawsze z trzema. I znowu chwila przyzwyczajenia do tego, jak mam poukładane druty. Jaka jest różnica? Końcówek drutów to mamy tak naprawdę mniej niż przy pięciu drutach, ale wrażenie jest takie, że jest ich całe mnóstwo. Tylko jest jeden plus. Robótka nie ma prawa nam zjechać z takiego drutu. Mam początek i teraz następny ważny moment, moment, za który te druty kocham. Co jest największą zmorą dziewiarek, kiedy zamykamy robótkę w okrążeniu? Mhm, doskonale się domyślacie. Największą zmorą każdej dziewiarki jest to, że robótka nam się przekręci i zrobimy coś, co się będzie nadawało tylko do prucia. Druty Neko, czyli nasze bumerangi, powodują, że ten problem znika. Dlaczego? Bo cokolwiek się dzieje, zobaczcie, że jak zaczniemy to przekręcać, to druty się ułożą jak rzeźba nowoczesna. Ale jak zaczniemy to odkręcać i będzie robótka rzeczywiście w zamkniętym okręgu, To zauważcie, że ja w ogóle nie muszę się martwić tym, że robótka jest przekręcona, bo ona w tym kształcie drutów układa się samoistnie w okrąg. Za to te druty autentycznie kocham, bo sprawdzanie, czy robótka nie jest przekręcona, u mnie to jest zawsze razy trzy. Bo po pierwszym razie zazwyczaj się okazuje, że jednak jest, po drugim nie mam pewności, dopiero po trzecim jestem pewna. To w takim razie zamykamy robótkę w okrąg, skoro ułożyła nam się sama. I teraz zobaczcie. Oczka, których nie używam, są na zakręcie. Oczka, których używam, przekładam na początek i zaczynam dziergać. Znowu, czy ten drut będzie niżej, czy wyżej, to wszystko jest kwestia kilku okrążeń i przyzwyczajenia. Dociągamy i dziergamy dalej. Kiedy skończą nam się oczka z tego drutu, ja mam troszeczkę utrudnione zadanie, ponieważ muszę tą robótkę trzymać nisko, co oznacza, że druty uderzają mi w stół, ale to kwestia aparatu. I teraz znowu tych oczek już nie będę używać. Na zakręt. Oczka, których używam. Na brzeg. I dziergamy dalej. Drutem, który właśnie się wyswobodził z oczek. Czy można na tych drutach dziergać żakardy? Można. Sprawdzałam. Wychodzą idealnie, nawet w miejscach zmiany drutów. Czy można na tym dziergać warkocze i inne wzory, które wymagają dosyć dużej uwagi? Można, bez większego problemu. Ten plastik jest na tyle śliski, że pozwala na dzierganie ażurów i na tyle w zasadzie w każdym rozmiarze nie mamy bardzo ostrych czubków, no trudno się spodziewać przy plastiku, ale są na tyle ostre, że spokojnie możemy dziergać dwa lub trzy razem. To, co ważne i co za sekundkę Wam pokażę w miniaturce, to to, że kiedy dziergamy na tych drutach, to bardzo łatwo jest od razu zobaczyć, jaki kształt uzyskujemy. Co ważne dla osób, które na przykład dziergają na oko czapki. Za chwilę Wam pokażę, o co chodzi. Odłożę mój drut roboczy. Pokażę Wam, co mam na drutach, a mam malutkie coś. Mam szesnaście oczek, wcale nie najgrubszej włóczki. Zobaczcie, że moja robótka w spoczynku oczywiście jest cała na zakrętach. I zwróćcie uwagę, że po pierwsze, kwestia tego, że te druty są plastikowe, co mnie akurat trochę drażni, ale pozwala na to, że one się nie ślizgają bardzo łatwo i nie zjeżdżają z tych zakrętów. Więc ta robótka odłożona w ten sposób jest tak naprawdę w stu procentach bezpieczna. Co by się stało, bo oczek mam tutaj szesnaście, czyli niezbyt dużo. Robótka jest bezpieczna. Co by się stało, gdybym chciała zrobić sznureczek? Dwa oczka na dwa oczka. Dwa tu i dwa tu. Próbowałam. Da się i robótka wcale nie zjeżdża.
Nieważne jaka liczba oczek, nie jest to problemem. Natomiast zobaczcie, co jest gigantycznym plusem i za co ja też bardzo te druty polubiłam. Kiedy dziergamy na pięciu drutach lub kiedy dziergamy magic loopem i mamy druty, tą płaską część, prostą część w robótce, to robótka jest bez, bezkształtna, to znaczy inaczej, nabiera kształtu naszych drutów. A jeżeli ja dziergam komin albo czapkę, to ona jest okrągła i ja chcę ją zobaczyć jako okrągłą, a nie chcę jej zobaczyć jako prostopadłościan na czterech drutach. Druty Neko pozwalają na to, żeby ten kształt widzieć od razu i na przykład wzór widzieć od razu przestrzennie. Jeżeli chodzi nawet o taki malutki kawałeczek, zobaczcie, że ja mam już okrąg. To już widać, że będzie powstawał rulonik. Za to też je lubię, bo widzę, co się dzieje na całej robótce i widzę jej rzeczywisty, okrągły kształt. I jeszcze jedna uwaga a propos początku okrążenia. Jeżeli chodzi o początek okrążenia, to w tych drutach zazwyczaj nie stosujemy na początku okrążenia markerów wkładanych na drut. Dlaczego? Bo będzie nam non-stop ten marker zjeżdżał, bo on się będzie cały czas znajdował na samym brzegu. Raczej oznaczamy sobie początek okrążenia albo zostawiając nitkę, tak jak ja tutaj. Ja po prostu wiem, że tam, gdzie wisi ta nitka, to jest mój początek okrążenia. Albo wpinając w robótkę i nawet potem przekładając nieco wyżej marker, który jest tak zwanym markerem otwartym, czyli takim, który da się wpiąć lub wypiąć. Spinacz biurowy też zadziała doskonale, albo bezpieczna okrągła agrafka. Czy dziergając na drutach Neko z różnych, najróżniejszych włóczek, bo przetestowałam je chyba na wszystkim, z czymś był problem? Szczerze mówiąc nie. Najmniej ślizgała się bawełna, ale to chyba normalne, bo ona i najmniej ślizga się na innych drutach. I jeżeli miałabym porównać, to oczywiście na tym plastiku robótka ślizga się trochę gorzej niż na zwykłych metalowych drutach, ale znacznie lepiej, moim zdaniem, niż na bambusowych. Poza tym ja jestem osobą, która, gdzie oczka muszą się w miarę ładnie ślizgać na drucie i powiem szczerze, że nie przeżywam frustracji z tym plastikiem, jeżeli chodzi o jego śliskość. Jest naprawdę w miarę ok. Przeżywam frustrację, że to plastik, bo wolałabym metal, ale tak jak mówiłam, dzięki temu są one lżejsze. Jeszcze jedna kwestia. Kwestia, która może rozwiązać problem u osób, które chciałyby zrobić coś rzeczywiście malutkiego, czyli na przykład malutkie rękawiczki, ale z paluszkami.
Jeżeli wiemy, że będziemy dziergać rzeczy małe lub średnie, to sugerowałabym wybieranie tej wersji X L, czyli dłuższej, bo na niej zrobimy spokojnie coś malutkiego, czyli na przykład szesnaście oczek tak samo mogę mieć na tej dłuższej wersji drutów, a nawet po dwa oczka i one będą się trzymały. Ale jeżeli wiemy, że będziemy też dziergać na przykład rękawy na tych drutach, to wtedy minimalnie większy obwód jest bardzo pożądany. Natomiast nie ukrywam, że te małe, malusieńkie rzeczy, jeżeli wiemy, że będziemy dziergać tylko takie, to ta krótka wersja jest po prostu znacznie wygodniejsza. Dlaczego? Bo mamy malutko oczek i mniej tych końcówek drutów, musimy z nimi walczyć, to złe słowo. Musimy je sobie układać przy robótce. Czyli zależnie od tego, jakie mamy cele przy tych drutach, to długość rzeczywiście ma znaczenie. Mniejsze rzeczy naprawdę znacznie wygodniej dzierga się na krótszych drutach. Wystarczają spokojnie do dorosłych rękawiczek i skarpetek, bez najmniejszych problemów. Problem pojawi się dopiero przy czapce lub górze rękawa. Jeżeli takie rzeczy też mamy zamiar dziergać, to wtedy polecam wersję dłuższą. I jeszcze jedna kwestia, trochę tajemnicza. Ja się domyślam, ale nigdzie nie znalazłam potwierdzenia. Druty w większych rozmiarach mają dziurkę. Te malutkie nie. Są zbyt wąskie, żeby się to pojawiało. Pojawia się ona tylko i wyłącznie w tych większych i wtedy jest już wszędzie. Pierwsza rzecz, jaka przychodzi do głowy, to używanie tak zwanej liny ratunkowej, czyli kiedy sobie przewleczemy w czasie dziergania jednego okrążenia przez tą dziurkę dodatkowy fragment wełny i przerobimy, przeciągając tą wełnę przez całe okrążenie, to powstaje takie miejsce, gdzie później możemy bezpiecznie pruć. O linie ratunkowej było na stronie, jeżeli ktoś chce, to można sobie zajrzeć i zobaczyć, o co dokładnie chodzi. Ale ta lina ratunkowa to jest właśnie taka dodatkowa włóczka przeciągnięta przez oczka w czasie robienia, która później pozwala na sprucie do tego momentu. I to ta dziurka może spokojnie służyć właśnie do przeciągnięcia włóczki i potraktowania tej włóczki jako liny ratunkowej. Inne zastosowanie nie przychodzi mi do głowy. Producent nie zdradza tego, po co ona jest, ale jeżeli znajdziecie jakieś inne zastosowania w trakcie użytkowania tych drutów, to chętnie je poznam, bo szczerze mówiąc troszeczkę dziwne się wydaje, że ta, te dziurki na pewno nie są bez powodu.
Tak naprawdę podsumowując, powinnam Wam powiedzieć, czy polecam te druty, czy nie. I powiem tak. Ja sama jestem wielką fanatyczką pięciu metalowych drutów. Po prostu uwielbiam, kiedy te druty dzwonią, brzęczą, nawet plączą się o siebie i o włóczkę. I jakiś sentyment pewnie z młodości i początków mojego dziergania. Ale powiem szczerze, gdyby ktoś na początku mojej dziewiarskiej drogi dał mi te druty, to najprawdopodobniej nigdy nie sięgnęłabym po pięć, bo naprawdę są bardzo wygodne i niewiarygodnie przyspieszają dzierganie. Bezapelacyjnie, i tutaj z ręką na sercu to potwierdzam, ułatwiają dzierganie wszystkiego, co żakardowe, ponieważ są tylko dwa przejścia, a to oznacza, że jest łatwiej pilnować napięcia nitki, która jest zostawiana no, w tym momencie w środku robótki. Ale nie zmienia to faktu, że rzeczywiście przy żakardach te druty sprawdzają się idealnie. Będą też doskonałym sposobem na polubienie skarpetek i rękawiczek dla wszystkich osób, które nie przepadają za Magic Loopem, bo ich spowalnia, bo trzeba przekładać druty, pilnować pętelek. Przy tych drutach tego nie ma. Przy tych drutach po prostu się dzierga. W zasadzie tak jak na zwykłych. Szybkość jest znacznie większa niż przy Magic Loopie, gdzie mamy niewiele oczek. I niech ostatnim poleceniem będzie to, że trójka, bo trudno mówić o parze, że trójka drutów, które dostałam jako pierwsze do przetestowania, zostaje u mnie i na bank będę z nich korzystać. Dlaczego? Między innymi dlatego, że właśnie pozwalają na robienie takich malusieńkich i precyzyjnych rzeczy w bardzo wygodny sposób. Będziemy je pewnie nadal nazywać bumerangami, chociaż producent ich tak nie nazwał, ale rzeczywiście bumerangi firmy Neko będą u mnie miały duży plus za pomysłowość i właśnie za to, że dzierganie na nich, nawet drobiazgów, ale na okrągło, staje się taką przyjemnością.